Hej widzowie, dzisiaj będziemy nagrywać Toca Bokę, tak. Dzisiaj będziemy nagrywać Toca Bokę. To jest ogólnie, chciałam wam przedstawić moją rodzinkę. Poczekajcie, o tu jest ona. To jestem ja, to jest Amelia. To jest tata Lukas. Sorry, że mam taki syf. To jest Aurelka. To jest mała siostra Lila, czyli Liliana, ale dużo osób na nią mówi Lilka. I to jest mama Patrycja. Poczekajcie. To jest właśnie mama Patrycja. Tak. A więc ja już ogólnie nie przedłużam i przechodzimy do odcinka. Jezus Maria, jestem taka już zmęczona. Naprawdę. Oj, i to bardzo zmęczona. Weź Lilę. Okej. Okej. W ogóle po co mi są te nauszniki? Dobra. Dobrze, to dzieci, chodźcie na drugie piętro. Jak coś widzowie, teraz kupiliśmy ten dom, więc no. Idziemy go remontować. Okej. Czyli gdzie my mamy pokoje? Na drugie piętrze, chodźcie. Bierzcie swoje rzeczy, swoje książki i tak dalej. O, dobra. Nie umiem. O, dobrze, ja też już idę. Okej, chodź Lukas. Dobrze, idziemy na drugie piętro. Dobrze. Sorry was widzowie, ale to akurat, no, każdy tak macie, to tak długo. O, nawet krótko się ładowało. Dobrze, nie ważne. Dobrze. Oj, sorry. Dobrze. Dobrze, to mężu, gdzie one mają mieć pokój? Zresztą ja sobie ustalam. Tutaj. Tutaj, dziewczynki, ty będziesz miała, Aurelia, pokój. Otwórz.
O Jezus Maria. Jak w raju. Przecież tu jest... To jest taki wielki pokój. O Jezus Maria. Naprawdę, ja już chyba oszalałam. Mi już nic nie potrzeba do szczęścia. Tak, mi już nic nie potrzeba. Naprawdę. O Jezus Maria, o Jezus Maria. No naprawdę jak w raju. I jeszcze ja mam koronę, czyli mój znak. Patrzcie. O, widzicie, tak korona jest. O Jezus Maria. Pięknie, pięknie. Piękny mam duży pokój. Poczekajcie, bo coś tutaj widziałam. Nie, to jeszcze jest łazienka, ale ja nie będę miała tego jako łazienka, tylko jako taki jakby herbacianka tutaj będzie. Herbacianka. Nie wiem, jak to się mówi, herbacianka. Zresztą, trudno. Dobrze, to chodź, tutaj będzie twój, kochana, pokój. Okej. O Jezus. Jaki ładny, jej! Zawsze chciałam mieć taki duży, fajny pokój. Jeszcze garderoba. Nie, no tu będzie na pewno moja, wiecie co? To będzie moja, ups, będzie moja toaletka. Tak, to będzie moja toaletka. Yeah! Mamo! Ja nie mogę tak. Weź mi Aurelę, okej? Okej? Dobra. Chodź. Znaczy, Boże, jaką Aurelę? Lilę. Dobrze. Pa, dziecko. Pa. Minutę później, kiedy oni ogólnie już mieli meble i teraz ustrajali. Dobra, to ja sobie robię, jak ja chcę, bo to już jest mój ulubiony. Poczekajcie, może takie łóżko sobie wybiorę? Dobra, takie. Jest spoko. Bierzemy białą tapetę. W ogóle nie tapetę, tylko biały kolor. Bo ja bym wolała mieć biało, tak. I w ogóle mieć ogólnie biało, taki styl jak coś ja mam.
Dobrze. Boże, Lilka płacze. A na przykład może takie, co? Albo nie, nie, żeby aż tak białe jednak nie było. No to. O, dobra. Oki. Upsik. I tutaj na balkon tam takie. Oj, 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 biedna Lilka płacze. Oj. O, biedna Lilunia płacze. Nie wiem, jak to jej się stało. Biedna. Jak coś, widzowie, to ja mam 10 lat. Jestem jeszcze mała. Ale i tak mam duży wzrost, ale jestem mała i tak jestem małym jeszcze dzieckiem. Siostra ma 7, nie no, żartuję, ja mam 9 lat. No to jeszcze jestem mała. A ty, siostra, pochwal się, ile masz lat. Jezus Maria, się teraz moim pokojem cieszę. Ja mam lat po pierwsze 7. A jestem bardzo niska. Tak. Tak. Dobrze. Widzowie, to na wszystko dzisiaj. Pa, pa!